Większość materiałów na kanale skupia się głównie na lakierze, jego polerowaniu i zabezpieczeniu, a przecież wnętrze samochodu jest równie ważne. Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek, gdzie przeprowadzę Was krok po kroku, jak wyprać tapicerkę samochodową. Na początku, co będzie nam potrzebne? Zaczynamy od odkurzania, więc metalowa szczotka, no i oczywiście odkurzacz. Może być również tornador, no ale wiadomo, że jest to już droższa zabawka i zabawka, która wymaga również posiadania kompresora. Jeżeli już dobrze odkurzymy powierzchnię, to możemy przechodzić do prania, a właściwie musimy je podzielić na dwa etapy. Na początku użyjemy prespraya, którym zmiękczymy ten pierwszy brud. W tym przypadku użyję Allegrini M30. No i nie przerażajcie się, że mam tutaj tyle produktów. Tak naprawdę ten jeden produkt dzisiaj nam w zupełności wystarczy i będę chciał się na nim skupić, ale tutaj może o tym powiem później, bo to są różnego rodzaju dodatki odplamiacze, ale czasami niepotrzebnie wchodzimy w te tematy, bo powiem Wam, jak podstawowy prespray, jak szerokie ma zastosowanie i jak możecie go wykorzystać. No i później przejdziemy, a do tego będzie potrzebny jeszcze opryskiwacz, a najlepiej taka ręczna pianownica, żeby to sobie spienić. Szczotka do wzruszenia brudu może być ręczna albo taka na wkrętarkę. No i oczywiście odkurzacz piorący, którym będziemy mogli podawać płukankę bądź też wodę. W przypadku tego produktu wystarczy woda i odciągnąć, wypłukać ten brud oraz chemię, która zadziałała już. To co? Ja zakładam rękawiczki i wchodzimy do naszego gruza. Tak jak powiedziałem, zaczynamy od odkurzania. Nie będę się na ten temat rozwodził. Tu gdzieś w rogu wrzucimy Wam link do filmu, który niedawno był i myślę, że ten materiał, od tego w ogóle powinniście zacząć, jeżeli chcecie porządnie wyprać tapicerkę. Jak widzicie, wykorzystuję tu metalową szczotkę Tornadora, żeby to wszystko wybić. Powiem tylko tyle. 70% sukcesu w praniu to jest dokładne odkurzenie, a szczególnie wychodzi to właśnie na podłodze. I tutaj z mojego doświadczenia powiem, jakie ja błędy popełniałem. No niestety, odkurzona podłoga tylko pobieżnie, a później odkurzacz piorący zaczyna wyciągać nam to błoto, bo jeżeli spryskamy presprayem tą podłogę, materiał, to po prostu ten piach ciągnie wilgoć, robi się błoto i nie jesteśmy wszystkiego w stanie odciągnąć. Poza tym ten piach, wychodząc ze wnętrza tego runa, niestety brudzi nam włókna, a my chcemy tylko wyprać te włókna, a nie wyciągać piach podczas prania. Pamiętajcie, żeby również wyczyścić te wszystkie elementy plastikowe. Mam tu na myśli jakieś boczki, pedały, czy też szyny od foteli, jeżeli nie demontujemy. I tutaj od razu zaznaczę, że tak, Generalnie, żeby zrobić porządne pranie podłogi, to powinniśmy zdemontować fotele, natomiast w tym egzemplarzu ja tego robić nie zamierzam, bo tutaj wszystko, czego się dotknie, <laughs> może się rozpaść, więc wolę tego nie robić, bo boję się, że tego później nie skręcimy. A też z drugiej strony są klienci, którzy po prostu nie chcą, żeby demontować im fotele, szczególnie w nowych autach, więc wtedy no, musimy to uszanować i wyprać tylko te części pod nogami. Natomiast no, nie oszukujmy się, ale w większości takich klasyków, jak robimy taki detailing od A do Z, zdecydowanie wyciągamy te fotele, no bo warto wtedy wyczyścić, wyprać całą podłogę również pod spodem. No i jest to też duże ułatwienie dla nas podczas prania, bo jesteśmy w stanie dojść wszędzie. Ale to, co powiedziałem, tutaj wyczyszczę te elementy, no bo jeżeli wypierzemy tą podłogę, a później zaczniemy czyścić te elementy i ten brud zacznie nam ściekać na wypraną podłogę, tragedia. No przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. Więc tutaj to jest bardzo ważna uwaga i kolejny błąd, który po braku odkurzania możecie często popełniać. Przechodzimy teraz do przygotowania presprayu. Tak jak powiedziałem, Allegrini M30 jest to taki prespray dosyć uniwersalny, o pH w granicach 10-10,5. Nie jest to nic mocnego, ale też nie jest to taki delikatny produkt. Fajnie, że jest produktem, który wymaga tylko płukania wodą ciepłą. Nie musimy tutaj absolutnie używać płukanki. No chyba że ten produkt byłby za słaby i zaczniecie wchodzić w jakieś odplamiacze, wtedy owszem, warto jakąś zastosować płukankę. Natomiast sam w sobie M30 ma takie dodatki, które po później odciągnięciu powodują, że ten materiał jest naprawdę bardzo fajny w dotyku i absolutnie nie ma problemu, żeby lepił się do niego brud. Pamiętajcie, że też używając jakiejś mocnej chemii do prania, czasami trzeba to zastosować, ważne jest właśnie to wypłukanie i zredukowanie tego pH, ponieważ albo jeżeli, nie wiem, macie pomysły prania APC albo dimerem i jeżeli go dobrze nie dopłuczecie, to te substancje, które tam zostaną, spowodują, że to włókno się bardziej lepi. Wylejcie sobie nawet mocne APC tak na jakiś spodek, zostawcie do odparowania i zobaczycie, że to się lepi. Jeżeli to wszystko nie zostanie dobrze wypłukane, to później brud będzie szybciej łapał się tej powierzchni, no i po prostu znowu nam się to wszystko zabrudzi. Więc M30, taki uniwersalny produkt. Tu przy tym zabrudzeniu podłogi, no tak bym powiedział, że no zobaczymy, jak on się sprawdzi. Jestem sam ciekawy, ponieważ jasna tapicerka, podłoga bardzo brudna. Zobaczymy, czy da radę, ale zrobię tu rozcieńczenie 1 do 5, zalecane przez producenta od 1,5 do 1,10. Robię to w opryskiwaczu, właściwie w pianownicy ręcznej, ponieważ ja lubię prespray podawać z piany, dzięki temu dłużej on sobie leży.
I teraz tak, ważna uwaga, zobaczcie, że na początku moczę mikrofibrę w wodzie po prostu i rozcieram tę wodę po podłodze. Dzięki temu później nanosząc prespray, on lepiej rozprowadza się po tej powierzchni, a jeżeli go naniesiemy na suchą powierzchnię, ok, możemy powiedzieć, będzie bardziej skoncentrowany, bo się nie rozcieńczy, ale on się nie będzie tak jakby rozlewał, więc warto sobie po prostu zmoczyć, niezależnie czy pierzecie podłogę, czy fotele. Piana powoduje to, że dłużej produkt może leżeć. Jeżeli pierzecie fotele, to też wolniej dojdzie do przemoczenia, co jest bardzo ważne. Po naniesieniu presprayu szybko rozprowadzę sobie go jeszcze szczoteczką, żeby dojść szczególnie w te trudno dostępne miejsca, ale jeszcze nie szczotkuję. I teraz kluczowe, pozwólcie tej chemii zadziałać. To może być 15, nawet 20 minut. Oczywiście nie dopuszczamy do wyschnięcia. Jeżeli działacie w garażu, jest w miarę chłodno, spokojnie 20 minut, nawet dłużej może to poleżeć. Jeżeli jest cieplej, działacie na dworze, jest przewiew, no to musicie ewentualnie dopryskiwać ten prespray albo no po prostu pilnujcie, żeby cały czas była ta wilgotność. I to działanie jest tutaj kluczowe. To jest tak samo jak z APC czy inną chemią. Po prostu czas jest tutaj niezbędny, żeby dobrze zadziałać i wtedy nawet ten delikatniejszy prespray może okazać się jak najbardziej skuteczny. Wracam po 20 minutach, biorę teraz szczotkę ręczną, szczotkuję wszystkie trudno dostępne miejsca. Oczywiście taką szczotką możecie też wypracować prespray na całej powierzchni. I tutaj właśnie kolejny błąd, a właściwie te dwa, bo dużo osób w ogóle nie czeka, tylko od razu zaczyna prać, a po drugie w ogóle nie szczotkuje, myśląc, że sama chemia wystarczy, żeby zadziałała. No nie. Jeżeli chodzi o szczotkę, tutaj z reguły włosie nylonowe, takie syntetyczne, to są szczotki wikanowskie, jest długa, jest krótka. Też wykorzystam tutaj twistera na wkrętarkę. Jest to po prostu szybki, wygodny sposób. Ja raczej jestem zwolennikiem tych miękkiego włosia albo pośredniego. Nie lubię tego twardego, boję się, że może gdzieś zadzierać nam jednak tą powierzchnię, chociaż czasami jest niezbędny. I teraz możemy przejść do płukania. Do odkurzacza zalewamy sobie w tym przypadku ciepłą wodę. A, jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem. W momencie, kiedy rozcieńczałem prespray, również rozcieńczałem go z ciepłą wodą. Dzięki temu również wzmacniamy jego działanie. Płukanka to ciepła woda, bo wiadomo, że w ciepłej wodzie łatwiej przecież spłukać, no, jeżeli myjecie nawet dłonie, macie trochę mydła, to jest najprostszy test. Łatwiej tą ciepłą wodą to wszystko wypłukać. I tak samo jest tutaj przy praniu, więc ciepła woda. To, co powiedziałem, jeżeli używacie mocnej chemii, wtedy nie woda, a jakaś płukanka, żeby trochę zmienić to pH i żeby lepiej dopłukać ten materiał, żeby był później po wyschnięciu taki delikatniejszy i na pewno nie lepiący, żeby nie dochodziło do ponownego zabrudzenia.
Więc lecimy tutaj. Ja zazwyczaj działam tak, dwa przeciągnięcia z podaniem wody czy też płukanki i później 2-3 przeciągnięcia na tym samym pasku bez podawania płukanki, żeby maksymalnie odciągnąć całą wilgoć. Bo właściwie nie całą, ale jak najwięcej, więc w ten sposób robię. Jeżeli mam gdzieś większe zabrudzenia, to staram się kilka razy przejechać, żeby bardziej to wyciągnąć. Też nie za wszelką cenę staram się od razu to wyciągnąć. Jeżeli po, nie wiem, 4, 5, 6 przejazdach widzę, że tam nadal coś jest, na chwilę przerywam, przechodzę dalej i później wracam do tej powierzchni. No właśnie, i tutaj bardzo dobrze, że akurat robimy strefę kierowcy, ponieważ mamy pedały i tutaj jest pewnego rodzaju problem, jak dojść pod nie, jeżeli nie będziemy demontować tego wszystkiego, bądź też wyciągać podłogi. Po prostu zdejmijcie ssawkę wcześniej, tylko spryskajcie trochę wodą i po prostu tą rurą wyciągamy sobie to wszystko, co trzeba. Pamiętajcie, że możecie również zamontować tam jakieś ssawki szczelinowe, tylko musicie dobrać odpowiednią średnicę. Na sam koniec zrobię ponownie samo odciąganie, żeby jak najmniej wilgoci zostało, dzięki temu powierzchnia dużo szybciej wyschnie. A teraz rzut oka na efekt finalny. Oczywiście powinniśmy to oceniać, jak już materiał będzie w pełni suchy, dlatego my wydajemy auta na następny dzień, jak mamy pewność, że wszystko wyschło, bo zawsze może coś wyjść, ta wilgoć niestety zaburza nam efekt wizualny. W tym przypadku wygląda to bardzo dobrze, patrząc na to, jak wyglądało, chociaż ja i tak do kilku rzeczy bym się przyczepił. Po pierwsze, za pedałem sprzęgła mamy taką jedną plamkę i tam nie od razu podchodziłbym odplamiaczem. Możecie przecież wziąć ten prespray w rozcieńczeniu, nie wiem, 1,2, 1,1 albo czysty i patyczkiem detaszerskim sobie tam wzruszyć ten brud, być może to wystarczy. I widzę jeszcze dwie plamy standardowo w miejscach, gdzie opierane są nogi, a właściwie pięty, natomiast tu był przetarty dywanik i przypuszczam, że to jest też trochę guma tam jakby wtarta. To jest bardzo lekki cień. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po wyschnięciu. No ja to widzę, nie wiem, czy wy będziecie widzieli na ekranie. Tam już nic nie wyciągało tego brudu. Przypuszczam, że i wy też musicie mieć świadomość, że to niekoniecznie musi być brud, tylko być może wtarta guma i niestety, ale już tego nie będziemy w stanie wyprać niczym, nawet odplamiaczami. Chociaż no, czasami warto próbować.
Obiecałem Wam jeszcze wzmiankę na temat odplamiaczy. Dzisiaj nie będę rozwijał tego tematu, bo jest to materiał na kolejny długi odcinek, a dzisiaj miał być tylko tutorial o praniu. Natomiast jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to dajcie znać w komentarzach, że tak, chcemy odcinek o odplamiaczach. Jeżeli będą liczne komentarze, przygotujemy coś dla Was. Ja tylko wspomnę o tym. Pamiętajcie, że Prespray jest pierwszym odplamiaczem, jaki możecie użyć, ponieważ zazwyczaj mamy zalecane rozcieńczenia przez producenta 1,10, 1,15, a przecież możemy go użyć w rozcieńczeniu 1,5, 1,2 albo na przykład czystego. I to jest pierwszy odplamiacz, jaki ja zawsze używam. Jeżeli to nie zadziała, no to mamy już przeznaczone do konkretnych zabrudzeń odplamiacze. Są takie rozpuszczalnikowe, które mogą zadziałać na jakieś kleje, farby, odbarwienia. Odbarwienia to nie, bo jeżeli jest coś odbarwione, to już trwale, ale właśnie zamazane jakąś farbą, tak? Są enzymatyczne, które pozwalają usuwać plamy, szczególnie te po jedzeniu. No, warto też tu wspomnieć o produktach, które działają w tych wszystkich odor removerach, które zabijają nieprzyjemne zapachy, bo czasami i czegoś takiego trzeba użyć, bo samo pranie może nie dać rady. Czekam na komentarze, jeżeli będzie ich dużo, obiecuję, że coś nagramy. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że ten tutorial sprawdzi się i dzięki temu będziecie mogli wyprać tapicerkę w swoim samochodzie albo w domu, bo tam podchodzimy tak samo. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, będziemy Wam pomagać, ale obejrzyjcie dokładnie od deski do deski ten materiał. Tu jest samo mięso. Starałem się przekazać, poruszyć też tematy i mówić o błędach, które wiem, że często popełniacie. Nawet ostatnio ktoś do mnie dzwonił i okazało się, że w ogóle nie przygotował prespraya w opryskiwaczu, tylko wlał go od razu do odkurzacza, po czym spryskał powierzchnię po prostu z, przepraszam, z ssawki, tak? I zaczął prać. No to nie zadziała. Po pierwsze, chemia za krótko leżała. Po drugie, rozcieńczenie tam też było zbyt słabe. Po trzecie, nie było w ogóle wzruszenia mechanicznego szczotką. Nic dziwnego, że nie udało się dobrze wyprać, więc o tych elementach trzeba pamiętać. I jeszcze jedno, bo wiem, że często mnie pytacie, jaki mamy odkurzacz i co kupić, więc to jeszcze to przedłuży się to zakończenie tego materiału, ale mamy starego Puzika setkę i od razu dodam, że nie jest to żadna reklama, bo nie jestem absolutnie związany z marką Karcher i mamy go właściwie od samego początku, bo z tego co pamiętam, a to w ogóle go dostałem od rodziców na samym początku, jak zacząłem się bawić. Widzicie, jak jest zniszczony, ale na bieżąco serwisowany.
I po prostu to wszystko działa tak, jak należy. No oczywiście ssawka już jest wymieniona na nowszą, bo była zniszczona. Natomiast i teraz tak, on się sprawdza jak najbardziej. Z drugiej jednak strony, jeżeli miałbym teraz wymieniać sprzęt i tak co roku sobie mówię, że wymienimy, wymienimy, to tylko i wyłącznie Santoema SW15. Dla mnie jest to hipersprzęt, miałem okazję nim wielokrotnie pracować. Tam mamy po pierwsze większe ciśnienie podawania płukanki i mniejszy wydatek, więc mniej przemaczamy ten materiał, a po drugie mamy większą moc ciągu, więc automatycznie więcej odciągamy, mniej wilgoci zostaje, szybciej schnie nam ta powierzchnia. Naprawdę powierzchnia jest dużo bardziej, no, dużo szybciej wysycha. To przerabialiśmy, bo mieliśmy na jakiś czas ten odkurzacz u siebie. Więc tamto jest takie dla mnie top of the top. Być może są jeszcze lepsze, nie wiem, aż no nie pierzemy aż tyle, żeby aż tak bardzo w to wnikać, a przynajmniej tak dużych powierzchni, ale z drugiej strony stary, dobry Puzik też działa i robi robotę. Najważniejsza jest technika pracy i żeby wiedzieć co, do czego, kiedy i wtedy sobie ze wszystkim poradzicie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć!